Ale dobra babka Emil. Nie sądzisz, że zjedliśmy już jej trochę za dużo? Ona była przecież przeznaczona na śniadanie wielkanocne. Emil, A, masz rację, ale po prostu nie potrafię się jej oprzeć. Jest za dobra. Módl się, żeby do kuchni nie weszła honorata, bo się nam dostanie. Pewnie nas wyrzuci z domu, ale to nie pierwszy raz. Ja, ja! ja, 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 ja! Co się tutaj dzieje? Co wiejecie? Czy to moja babka, która była przeznaczona na święta? Emil! Tak, to ona. Tylko proszę, nie gniewaj się, moja morska perło. I nie zapominaj o tym, że to ja kupiłem ten dom. Tak, słuchaj się, Emila, polecam. A! Jak mogliście wziąć babkę przeznaczoną na święta? No cóż, mleko się wylało. Możecie już ją zjeść do końca. Smacznego, idę, bo nie chcę na to patrzeć. Ej, ej, Emil, o jakie mleko jej chodziło? To takie powiedzenie, stary. Ja, jak, jak, ja, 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 Obcy w naszym domu! Ratunku, Emil! Ratunku! Ja. Co ona się tak wydziera? Co się dzieje? Co się dzieje, mój kwiatku z Emil, jakiś obcy krab wszedł do naszego domu! A, mówiłem ci, żebyś zamykała drzwi na noc na klucz honorata. Teraz masz. Obcy wchodzą do naszego domu. Akysz, akysz, wynoś się stąd, przeklęty krawie. Wynocha stąd krawie. Wstrętny skorupiaku, won akysz. Spadam stąd. Myślałem, że się tutaj zadomowię. A tu co? A tu kicha. Uuhu, uuhu. A! On wszedł do mojej łazienki! Wynoś się stamtąd, skorupiaku! Uhuhu, pomyliłem kierunki! Już się stąd wynoszę, nie chcę mieszkać w takim hałasie! uhu. jak dobrze, poszedł sobie. Od dziś będę zamykała drzwi na klucz. Radzę ci, Honorata, zamykać te drzwi, bo nigdy nie wiesz, jakie stworzenie tworzenie w pełznie do naszego domu. I ja zamykam swoją piwnicę. Dobrze, że pomogliście przegonić tego intruza. Mam nadzieję, że tu nie wróci. Dobra, idę oglądać telewizję. Ta przygoda z krabem mnie wykończyła. Eluwa. Stop! Lucek, zatrzymaj się! Teraz będziemy stroić dom na święta. Rozkazuję wam przynieść wszystkie ozdoby wielkanocne ze strychu. Teraz! Dom musi być pięknie przystrojony, bo przyjdą do nas goście. Tak bardzo mi się nie chce, no ale cóż, święta są raz w roku, więc wam pomogę. Kogo tu znowu niesie? Mam nadzieję, że to nie ten krab. Wchodzić! Wiesia, co ciebie do nas sprowadza o tak wczesnej porze? Gdzie Zdzisław? Witajcie, kochani! Zdzisław jeszcze chrapie pod pierzyną, a na mojej głowie jest całe przygotowanie do świąt. W tym wielkanocnym chaosie gdzieś zgubiłam przepis na mazurek. Istnieje coś takiego jak internet, nie słyszałaś? Wolę przepis wypróbowany przez moją przyjaciółkę Honoratę. Honoratko, dałabyś mi przepis na mazurek wielkanocny? Nie! Ludzek, nie wtrącaj się! A ciebie, Wiesiu, zapraszam do kuchni, zaraz dam ci przepis. Idę na strych po te ozdoby. Tu masz wszystko spisane, co i jak. Dziękuję za ten przepis. Wpadnijcie do nas ze Zdzisławem i z MEGAN w święta. Z wielką chęcią. Do zobaczenia. Honorata! Znalazłem ozdoby świąteczne. Wow! Emil, jestem pod wrażeniem. Są piękne. Teraz trzeba tylko nimi ustroić dom. No to zaczynamy? Lucek, chodź nam pomóc. Dobra, już lecę. Mamy gotowe, pięknie przystrojony dom. As the Zobaczcie co znalazłem! Pociąg pełen królików! A, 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 a. Wow! Jaki piękny pociąg pełen małych królików! Emil, chcę królika! Przecież masz świnki, już ci się znudziły, czy co, Honorata? Nie, chcę mieć jeszcze tylko króliki. Ok, kupię ci po świętach. Tymczasem lucek zaparkuj ten pociąg gdzieś w dowolnym miejscu, tak aby nie przeszkadzał. już się robi: króliki, ruszamy! No i pięknie, tutaj możesz zostać. Honorata, idę do sklepu dokupić jeszcze potrzebne rzeczy i zapas chrupek na święta. Zabieram oczywiście ze sobą swój miecz. Ale po co ci miecz, Emil? jakby były duże kolejki, to przegonię wszystkich mieczem. Dobry pomysł stary. A, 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 a. Emil, zrobiłam Ci listę zakupów. Kup te produkty. One będą potrzebne do wielkanocnego koszyka. Jak przyjdziesz, to pójdziemy święcić pokarmy. Dobra, lecę do sklepu. Eluweczka. Narencja stary. I powodzenia w kolejkach. A, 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 a. Logan! Logan! Już lecę? Coś ty na siebie włożył, Logan. Postanowiłem, że zostaję wielkanocnym królikiem. Specjalnie kupiłem uszy. Nawet ci to pasuje. A, a, a. Logan, czy wysprzątałeś całe mieszkanie, jak cię prosiłam? Tak, oczywiście, jest całe wysprzątane. No to się przygotuj, bo za chwilę idziemy święcić pokarmy. A mogę iść w tych uszach królika. Ciekawe, co mi powiedzą znajomi. Jak chcesz wyglądać jak błazen, to idź, pozwalam. A tak w ogóle znalazłem coś. Czekajcie, pokażę Wam. Co to za kula była? O kurde, za bardzo kopnąłem. Patrzcie, jakie jajko znalazłem. Jest ogromne. To chyba jajko strusia, wiecie? Możliwe, możliwe. Ale skąd ono się tutaj wzięło, ja się pytam? To jest chyba zagadka nie do rozwiązania. Nie bawcie się w Sherlocka Holmesa, tylko... Tylko postawcie go gdzieś w domu, bo jest bardzo ładne. Spróbuję wtoczyć go na górę. Będzie w sypialni dziadka Emila. Już jestem... Jest w waszej sypialni, tylko nie zakopnijcie o niego. Wróciłem! Kupiłem pełny kosz produktów, o które mnie prosiłaś, honorata. I co Emil, przydał ci się miecz? Jasne, wszyscy uciekli. Byłem pierwszy przy kasie. Gdy odjeżdżałem ze sklepu, słyszałem syreny policyjne, ale nie wiem o co chodziło. Wow, Emil, pokaż co tam kupiłeś! Obejrzyj sobie, a ja idę. O, widzę, że spisał się na medal. Kupił wszystko, o co prosiłam. Świetnie. Logan, szykuj się. Zaraz idziemy święcić pokarmy. Fajne uszy, Logan. Ja, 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 ja. Dzięki, dziadek. Chcę być królikiem wielkanocnym. I chyba mi się to udało. Po powrocie ze święcenia pokarmów. Dziadek, mam do ciebie prośbę, chciałbym zrobić kawał świąteczny. I jaki kawał? Coś ty wymyślił! Czekajcie, nie chcę, żeby usłyszała mnie honorata. Dobra, mogę mówić. Wymyśliłem śmieszny kawał i chciałbym rozbić jajko na głowie Zdzisława. Aaaa! Jajko na głowie Zdzisława? Czy tobie życie niemiłe, Logan? Dziadek to tylko kawał, będzie śmieszniej i zabawniej w ogóle. I ja bym chętnie zobaczył rozbite jajko na głowie Zdzisława. Ale zdajecie sobie sprawę, że się mu narazicie na bardzo długi czas. Aj, i to tylko święta. No to jak to sobie obmyśliłeś? Dziadek, ty do niego zadzwonisz pod pretekstem, że chcesz pożyczyć grę planszową i ciurubokręt i wtedy jak on z tym przyjdzie, ja wyskoczę i rozbiję mu jajko na głowie. I ja to nagram, ja to nagram. Dobra, niech ci będzie, ale jak Zdzisław się wkurzy, to powiem, że to był Twój pomysł, Logan. E, tam przejdzie mu za parę dni. Dobra, realizujemy nasz świąteczny kawał. Dziadek idź, idź dzwonić po Zdzisława. Dobra, idę po niego zadzwonić. A ja idę przygotować pułapkę z jajkiem. A ja będę na to wszystko patrzył z ukrycia. Logan, Ścisław, będzie do 15 minut. Gotuj się, a ja się ukryję. Dziadek znalazłem największe jajko, jakie było w lodówce. Napiszę na nim jego imię. Gotowe! Ah... i ja spadam! To pewnie on! Cały drżę ze strachu! A jak on mnie później zabije? Cóż, teraz się już nie mogę wycofać. Witaj Emil, przyszedłem tak szybko jak tylko dałem radę. Przyniosłem ci grę planszową i śrubokręt. Położyłem w przedpokoju na stoliku. Dzięki Zdzisiu, jesteś bardzo miły. Ale może byś zdjął tą czapkę, trochę u nas ciepło. W sumie racja, ściągnę ją. Ej, ej, czemu na tym jajku widnieje moje imię? I ja do, do końca nie wiem, może ja pójdę i z, z, zrobię po prostu kawy. Ale się będzie działo. Ha ha ha! Jestem ciekawy rozwoju sytuacji. W najgorszym razie wbijam do lodówki. O co ci chodzi, Logan? Czemu na tym napisać moje imię? Zaraz się dowiesz. Mamy dla ciebie niespodziankę. Zaczekaj, zawiążę ci oczy. Nie lubię niespodzianek. Nie wiem, czy mi się to spodoba. Co ty znowu wykombinowałeś? Mam nadzieję, że ta niespodzianka będzie przyjemna! Że to na przykład będzie kilka sztuk dobrych jakościowo lizaków. Mmm! To będzie coś lepszego niż lizaki. Chyba wchodzę do lodówki. Do czego ty mnie postawiłeś? Co ty robisz? Zaraz to zdejmę. Nie ruszaj się! Zaraz będzie dużo lizaków! Aaaa! Aaaa! Udało się. Ja, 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 ja! Zginiesz, Logan. Jeszcze jak długo żyje, nikt nie rozbił mi jajka na głowie. Marny twój los. Uciekam stąd. Aaaa! To ja spadam. Na mnie też już chyba pora. Ratunku! A! Kto tak krzyczy? Co się dzieje? Zdzisław! Dlaczego stoisz w jajecznicy? To była pułapka zastawiona przez Logana na mnie. Jak go dorwę, to wyrwią mu wszystkie łapy. A gdzie jest Emil? Nie wiem. Poszedł robić kawę, ale długo nie wraca. Honorata, muszę skorzystać z waszej Łazienki, przecież nie wrócę w takim stanie do domu. Masz rację, Zdzisław, idź i wykąp się w naszej wannie, a ja poszukam Emila. Co za przygoda? Co to miało być? Nas w to nie mieszaj, to był pomysł Logana. Ach, nareszcie jestem czysty. Wziąłem sobie gorącą kąpiel. Emil, czy ty miałeś z tym coś wspólnego? Mm. Nie, nic. Ja naprawdę potrzebowałem śrubokręta i gry planszowej. To wszystko było pomysłem Logana. No cóż, ja zrobię mu jeszcze gorszy kawał, ale najpierw muszę wymyślić, jaki. Dobrze, że czujesz się już dobrze, Zdzisław. Wróć do domu i przyjdźcie z Wiesią do nas na święta. Zapraszamy. Będą też wszyscy zakręceni, spędzimy miło czas. Będzie też Klara, Irena i Helena. A, tylko nie one. A więc tak, wyjeżdżam na Bahamy. Walizkę mam już gotową. Idę wykupić w samolocie klasę biznes premium i wylatuję za godzinę. Lucek, w święta nie możesz opuścić rodziny. Wielkanoc to święta rodzinne przecież. Emil, ty jesteś moim przyjacielem. Nie mam tu żadnych krewnych ani rodziny, więc nic nie stoi mi na drodze. I Jurisa Lala znowu zaistnieje. Myślę, że on żartuje i naprawdę on nie wyjedzie. Miejmy nadzieję, bo święta bez niego byłyby nudne. Dobra. <laughs> Idę do domu i przyjdę z wiesią na święto. Do zobaczenia. Po trzech godzinach. Wielkanocny gotowy. Czekam na naszych przyjaciół i rozpoczynamy świątowanie. O, już przyszli! Zapraszamy! Zapraszamy! Witajcie, kochani, przy tym wielkanocnym stole. Rozpoczynamy świątowanie. Częstujcie się i jedzcie, bo Wielkanoc to piękne święta rodzinne. I musiałem przez to zostać. Jak miło, że możemy być wszyscy tutaj razem! Logan, słyszałam, że zrobiłeś dzisiaj niezły kawał mojemu tacie. Mam nadzieję, że twój tata nie będzie się, nie będzie się na mnie zbyt długo gniewał. Nawet nie wiesz, co dla ciebie szykuję! Aj, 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 aj. Jak miło tu z wami być, kochani! Bardzo, bardzo! Lucek, dlaczego usiadłeś tak daleko ode mnie? Masz p h Może przeliteruję? P-E-C-H-A. Pięknie ustrojone stoły. I wszystko takie smaczne. Ej, może sobie obejrzymy jakiś serial w telewizji? Tak, dzisiaj ma lecieć fajny film przygodowy. A po nim zaraz fajna komedia. Lubię się śmiać. Hihihihi. Ej, a później możemy zagrać w grę planszową. Świetny pomysł Zdzisław dzisiaj przyniósł. Tak, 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 tak. Dobierzemy się w pary i będziemy grać w gry. Zapowiada się świetny dzień! Moi drodzy, z okazji świąt wielkanocnych, w imieniu słodkiej belli, składam Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt. Obyście byli zdrowi i szczęśliwi. Spędźcie ten czas z najbliższymi! Ja tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku świątecznego. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Dziękuję Wam też za to, że oglądacie mnie, a moje filmy Wam się podobają. Zostawcie oczywiście subskrypcję razem z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić następnego filmiku. Dajcie oczywiście lajka. Dajcie łapkę w górę, kochani! Za mój żart koniecznie! Bardzo prosimy. A w komentarzu napiszcie, za co najbardziej lubicie święta wielkanocne, lub też co dostaniecie na zajączka. My tymczasem żegnamy się z Wami. Będziemy dalej świętować. I do następnego filmiku. Pozdrawiam Was, słodka Bella. Pa, pa. Wesołych świąt wielkanocnych, wesołego alleluja, smacznego jajka i oczywiście mokrego dyngusa. Pa! Do zobaczenia! Lubię się śmiać! Papa! Pa. Wesołych świąt wielkanocnych. Pozdrawiam Was, słodka bella!